20, Osa Armata.
Tommy Gun, tu Pretorius 06.
Początek XXI wieku to w historii Wojska Polskiego czas dostosowywania się do warunków funkcjonowania w Sojuszu Północnoatlantyckim NATO oraz wysiłek związany z zaangażowaniem Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej w międzynarodowych misjach pokojowych i stabilizacyjnych na Bliskim Wschodzie, Bałkanach, w Iraku i Afganistanie. Aby sprostać wyzwaniom stojącym przed armią, rozpoczęto poszukiwanie nowoczesnych rozwiązań w kierowaniu i dowodzeniu siłami zbrojnymi. Konsekwencją tego była decyzja z 2003 roku o utworzeniu Dowództwa Operacyjnego z siedzibą w Warszawie. 1 lipca 2005 roku dowództwo osiągnęło pełną gotowość do działania i przejęło dowodzenie wydzielonymi siłami. Na przestrzeni lat wewnętrzna struktura Dowództwa Operacyjnego ulegała zmianom, które dostosowywały je do coraz szerszego zakresu zadań. Dokonując ich, opierano się na zdobytych doświadczeniach i wnioskach. Funkcjonujące od stycznia 2014 roku Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych przejęło i kultywuje tradycje swoich poprzedników. Pierwszym dowódcą operacyjnym został generał broni Henryk Tacik. Po nim dowództwo przejmowali generał broni Bronisław Kwiatkowski, generał broni Edward Gruszka. Obecnie dowódcą operacyjnym rodzajów sił zbrojnych jest generał broni Marek Tomaszycki. Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych realizuje zadania zwiększające potencjał sił zbrojnych na poziomie taktycznym oraz zapewniające możliwości wypełniania zobowiązań sojuszniczych. Zakres działania dowództwa jest dużo szerszy i bardziej różnorodny niż u jego początków. Wyznaczono mu zadania zarówno na czas pokoju, kryzysu, jak i wojny. W czasie pokoju Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych dowodzi siłami i środkami wydzielonymi do pełnienia dyżurów bojowych w celu ochrony granicy powietrznej kraju. Prowadzi współdziałanie ze Strażą Graniczną w zakresie ochrony granicy morskiej. Planuje i prowadzi ćwiczenia mające na celu ocenę zdolności wydzielanych sił i środków do prowadzenia operacji. Sprawuje kierownictwo narodowe nad polskimi kontyngentami wojskowymi wydzielonymi do operacji prowadzonych m.in. przez ONZ, NATO oraz Unię Europejską.
W czasie kryzysu niemilitarnego Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych dowodzi siłami, które zostały podporządkowane do prowadzenia operacji antyterrorystycznych oraz usuwania skutków klęsk żywiołowych i katastrof. Monitoruje i analizuje zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego oraz rekomenduje właściwą reakcję na zaistniałe zdarzenia lub podejmuje działania w ramach posiadanych uprawnień. Utrzymuje gotowość do wsparcia układu pozamilitarnego oraz przygotowuje i realizuje przedsięwzięcia sił zbrojnych w ramach zarządzania kryzysowego. W czasie kryzysu militarnego i wojny dowództwo jest organem odpowiedzialnym za przygotowanie stanowiska dowodzenia naczelnego dowódcy sił zbrojnych oraz za dowodzenie operacyjne siłami wydzielonymi do przeprowadzenia połączonej operacji obronnej. Najważniejszym zadaniem dowództwa operacyjnego przez cały okres jego funkcjonowania było dowodzenie polskimi kontyngentami wojskowymi. Polscy żołnierze pod rozkazami dowódcy operacyjnego uczestniczyli w misjach prowadzonych na całym świecie, m.in. w Libanie, Syrii, Kosowie, Bośni i Hercegowinie, Iraku, Pakistanie, Afganistanie, Czadzie, Mali, Republice Środkowoafrykańskiej oraz krajach nadbałtyckich i na Morzu Śródziemnym. Najliczniejszy kontyngent stacjonuje w Afganistanie. W szczytowym okresie liczył 2,5 tysiąca żołnierzy. Najstarszą z obecnie trwających misji jest operacja realizowana w Kosowie. Misja trwa nieprzerwanie od 1999 roku. Drugim działającym na Bałkanach kontyngentem jest komponent skierowany do misji Unii Europejskiej w Bośni i Hercegowinie. Realizuje misję o charakterze szkoleniowo-doradczym. Po raz piąty do udziału w natowskiej misji Baltic Air Policing skierowany został polski kontyngent wojskowy Orlik. Cztery samoloty myśliwskie MiG-29 patrolują przestrzeń powietrzną nad krajami bałtyckimi. Najmłodszą misją, którą kieruje dowództwo operacyjne, jest ta realizowana przez polskich żołnierzy w Republice Środkowoafrykańskiej. Dla sprawnego funkcjonowania i utrzymania gotowości do działania zgodnie ze swoim przeznaczeniem, dowództwo operacyjne od początku istnienia przeprowadziło dziesiątki treningów i ćwiczeń. Najpoważniejszym sprawdzianem dla całych sił zbrojnych jest organizowane co 2 lata i prowadzone przez dowódcę operacyjnego ćwiczenie z wojskami i układem pozamilitarnym pod kryptonimem Anakonda. W strukturze dowództwa operacyjnego rodzajów sił zbrojnych występują trzy główne piony funkcjonalne: operacyjny, planowania oraz wsparcia. Pion operacyjny odpowiedzialny jest za pozyskiwanie i przetwarzanie informacji, monitorowanie i ocenę zagrożeń bezpieczeństwa narodowego oraz bieżące kierowanie przydzielonymi siłami w kraju i na misjach zagranicznych.
Pion planowania odpowiedzialny jest za właściwe przygotowanie Narodowej Połączonej Operacji Obronnej. Pion wsparcia odpowiedzialny jest za szeroko rozumianą logistykę oraz wsparcie dowodzenia w przygotowaniu operacji obronnej oraz w misjach zagranicznych. Ponadto w strukturze dowództwa znajduje się Szefostwo Obrony Powietrznej, wypełniające zadania związane z ochroną granicy powietrznej kraju oraz inne komórki wewnętrzne odpowiedzialne za właściwe jego funkcjonowanie. Dowództwu Operacyjnemu Rodzajów Sił Zbrojnych podporządkowane są cztery dowództwa komponentów rodzajów sił zbrojnych. Centrum Operacji Morskich, Dowództwo Komponentu Morskiego w Gdyni, Centrum Operacji Powietrznych, Dowództwo Komponentu Powietrznego w Warszawie, Centrum Operacji Specjalnych, Dowództwo Komponentu Wojsk Specjalnych w Krakowie, Centrum Operacji Lądowych, Dowództwo Komponentu Lądowego w Krakowie. Posiadają one kompetencje do dowodzenia, planowania i kierowania środkami walki na szczeblu taktycznym oraz organizowania działań bojowych wspierających różne rodzaje sił zbrojnych. W ramach swojej działalności Dowództwo Operacyjne współpracuje z dowództwami i sztabami NATO oraz Unii Europejskiej. Każdego roku jego przedstawiciele biorą udział w spotkaniach, naradach i przedsięwzięciach szkoleniowych organizowanych przez sojuszników. Miniona dekada udowodniła potrzebę istnienia dowództwa operacyjnego jako jednostki organizacyjnej odpowiadającej za bieżące użycie wydzielonej części sił zbrojnych. Widać to szczególnie na przykładzie polskich kontyngentów wojskowych, które bardzo dobrze wypełniają swoje zadania w operacjach poza granicami kraju. Dzisiaj inne kraje uczą się od Polski, jak zbudować sprawdzone w wielu sytuacjach i dobrze funkcjonujące dowództwo. Strukturę, która jest przygotowana do działania w najbardziej złożonych warunkach bezpieczeństwa.